Witamy kolejny piękny, słoneczny, aż za bardzo panamański dzień. A witamy go w miejscu nieprzypadkowym. To jest na Placu Francuskim. Ten kogutek tam na słupku to symbol Francji. Skąd on się tu wziął i dlaczego jesteśmy akurat tutaj, to już spieszę z wyjaśnieniem. Tylko zejdę z tej patelni, zanim mi mózg wybuchnie. Tak, przylazłem tutaj tylko po to, żeby się przywitać przy kogutku. Gdyby ktoś kiedyś poszukiwał pamiątek z Panamy, to jest to całkiem niegłupie miejsce. Ale ja nie o tym dzisiaj.
Wówczas wydawało mi się, że to co najciekawsze tego dnia dopiero przed nami. I to prawda, wydawało mi się.
Niedobre, ale nie ma nic innego. Pamiętajcie, jak nie wiecie, co powiedzieć o jakimś latynoamerykańskim mieście, to trzeba mówić, że ma kolonialny charakter. To zawsze jest prawda, cokolwiek by to za miasto nie było.
Wsiadłszy do metra, topiąc się w trzydziestopięciostopniowym upale, wynurzam się na dworcu Albrook w strugach deszczu. Na dworcu, z którego odjeżdża chyba każdy autobus poruszający się po kraju, na dużym farcie odnajduję metrobus do Miraflores, czyli przystosowanej do potrzeb durnych turystów śluzy na kanale panamskim. Żeby na własnej skórze doświadczyć tej eksplozji adrenaliny towarzyszącej obserwowaniu z pełnego turystów balkonu jak jakiś statek, wleczę się dwie godziny przez rów z wodą, najpierw gęsiego, jak na wycieczce szkolnej, należy przejść przez najmniej ciekawe muzeum świata oraz pożegnać się z dziesięcioma dolarami, które płaci się chyba tylko dlatego, żeby ludziom szkoda było wyjść przed czasem.
Kompletna nuda. No nic. Miejsce samo w sobie i jego historia chyba nie są aż tak nudne, jak sposób ich prezentacji dla zwiedzających. Sprawdźmy.
Wracając tymczasem do Francuzów. Jeden z nich, twórca kanału Sueskiego, w drugiej połowie dziewiętnastego wieku pomyślał sobie, no skoro tak dobrze poszło mi w Egipcie, no to czemu by nie iść za ciosem? Jak pomyślał, tak zrobił. Budowa kanału przez Francuzów trwała osiem lat i w tym czasie ta zabawa kosztowała życie około dwudziestu dwóch tysięcy robotników, którzy zmarli głównie na malarię, choroby tropikalne, a kanał i tak w tym czasie nie powstał, ponieważ nie byli w stanie wysadzić dynamitem tych gór, które są za moimi plecami. Do tego doszło bankructwo całej tej kompanii i w związku z tym Francuzi zrobili coś, czego po kim jak po kim, ale po nich na pewno nikt by się nie spodziewał. Poddali się. To na cześć zmarłych w tym okresie dwudziestu dwóch tysięcy robotników plac na panamańskiej starówce nosi nazwę francuskiego. Kilka lat później, w tysiąc dziewięćset trzecim roku, Panama ogłosiła niepodległość. Było to możliwe dzięki temu, że w staraniach o odłączenie się od Kolumbii, oczywiście bezinteresownie, wsparli ją wtedy Amerykanie. Całkowitym zbiegiem okoliczności akurat rok później, w tysiąc dziewięćset czwartym, na niedokończonym kanale położyli łapę Amerykanie, zapewniając sobie jego wieczystą dzierżawę. W ciągu kolejnych dziesięciu lat dokończyli to, co zaczęli Francuzi i piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku przez kanał przepłynął pierwszy statek. Nie ten, ten jest już któryś z kolei. I tym sposobem od tamtej pory Amerykanie zaczęli tłuc hajs w kolejnym miejscu na świecie. Sytuacja ta niespecjalnie podobała się miejscowym, w związku z czym Panamczycy przez wiele lat wszczynali różne protesty, zamieszki przeciwko okupowaniu kanału przez Amerykanów. Przyniosły one skutek dopiero pod koniec dwudziestego wieku i trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli w sumie niedawno, kanał przeszedł na własność Panamy. Dla Panamczyków było to podobno wielkie święto.
Chyba do tej pory ich to jara, bo większość tych ludzi tutaj to są Panamczycy właśnie.
I szczerze mówiąc, to miejsce ma pewien potencjał, żeby być nawet spoko. Wielkie kontenerowce przeciskające się przez środek lądu mają w sobie coś niecodziennego. Jednakowoż rozgrywające się dookoła przedstawienie dla turystów z grupowym machaniem do załóg statków, przepychaniem się do zdjęć i przewodniczką tłumaczącą Amerykanom, co to jest śluza, sprowadzają całe doświadczenie do jakiejś żenady.
Ej, chyba dla tych ludzi na statku to jest trochę lepsza przygoda. Jeszcze ta baba komentuje wszystkim, kiedy przepływa statek, bo nikt nie zauważył. <laughs> No dobra, śluza zamknięta, przedstawienie zakończone, a ja muszę spróbować się jakoś otrząsnąć z tych emocji do wieczora, bo jeszcze dziś mam autobus w kolejne miejsce. Każdy, kto kiedykolwiek podróżował po tym kraju, na pewno poznaje to miejsce. Jeśli Ci się podobało i chciałbyś jakoś dopomóc w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza na pewno wydatnie się do tego przyczynią, a jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało i masz gdzieś, czy kanał kiedykolwiek się rozwinie, to i tak zapraszam na następne odcinki, które już wkrótce. Może zmienisz zdanie.